W miniony wtorek 29 maja w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 odbył się czwarty Powiatowy Zjazd Delegatów Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego.
Dzisiaj podsumowujemy czteroletnią działalność Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego, który działa na terenie powiatu tomaszowskiego. Organizacja, która jest częścią ogólnopolskiej organizacji, czyli Szkolnego Związku Sportowego działającego na terenie Polski. Jest to największa organizacja działająca na rzecz dzieci w Polsce, ponieważ w różnych formach, które organizowane są przez tą organizację, uczestniczy ponad 100 tysięcy dzieci z całego kraju. Na naszym terenie jest to kilkadziesiąt imprez organizowanych co roku dla szkół podstawowych, szkół gimnazjalnych i szkół ponadgimnazjalnych i w naszych zawodach uczestniczy ponad 6 tysięcy dzieci z powiatu tomaszowskiego.
Przez wiele lat Szkolnemu Związkowi Sportowemu przyświecało hasło: ze szkolnego boiska na olimpijskie igrzyska.
To hasło w dalszym ciągu jest bardzo aktualne, bo przecież Szkolny Związek Sportowy w całej Polsce jest pierwszym krokiem do tego, żeby wyrobić u młodzieży nie tylko sprawność fizyczną, ale również przystosować młodzież do tego, aby potrafiła w przyszłości uczestniczyć w sporcie i jednocześnie uczestniczyć w sporcie jako kibic. Szkolny Związek Sportowy organizuje imprezy nie tylko dla tych klas starszych, ale również już rozpoczyna pracę z młodzieżą od klas pierwszych. I właśnie te zawody dla klas 1-6 są jednymi z najpopularniejszych. Są to zawody, w których spontaniczność jest za wszelką cenę wydobywana u dzieci. Dzieci starają się rzeczywiście znaleźć w sporcie szkolnym jak najwięcej radości.
Leszek Dąbrowski, prezes Zarządu Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego, dokonał podsumowania działań mijającej kadencji.
Ja myślę, że to był okres bardzo intensywnej działalności, ale nasze wyniki to znaczy w wojewódzkim współzawodnictwie sportowym są bardzo wysokie. I myślę, że właśnie dzięki temu można bardzo, bardzo dobrze podsumować ten okres, ponieważ praca nasza przełożyła się na wyniki. Powiem tylko szczerze, że w 2008-2009 roku zajęliśmy pierwsze miejsce w szkołach podstawowych, drugie w gimnazjach, pierwsze w szkołach ponadgimnazjalnych w współzawodnictwie wojewódzkim, natomiast w pozostałych latach plasujemy się w pierwszej trójce, także myślę, że i organizacyjnie, i pod względem sportowym jesteśmy bardzo wysoko w województwie.
Podczas Powiatowego Zjazdu Delegatów wybrano władze Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego na czwartą kadencję. Przewodniczącym został Leszek Dąbrowski. Zastępcami przewodniczącego wybrano Andrzeja Zająca i Rafała Strawińskiego, zaś Małgorzata Chrząszcz objęła funkcję sekretarza.